Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie na naszym kanale. Dziś troszkę wyjątkowy film, ponieważ odbędzie się pierwszy spacer niedzielny na górę Majdan. Tak, to jest ta góra, pod którą leży nasza osada i jest to pierwszy taki, takie przejście, powiedzmy krajoznawcze z przewodnikiem tutaj lokalnym, który będzie prowadził całą grupę. No i chcę Wam to pokazać, jak to będzie wyglądało. Sam jestem ciekawy, ponieważ ja nie jestem organizatorem tego wydarzenia i generalnie teraz będę jako uczestnik i bardzo mi się podoba ta inicjatywa, ponieważ promuje właśnie lokalną miejscowość naszą tutaj, no ale też miejsca, które warto odwiedzić. No i tutaj obietnica była przedwyborcza, że powstanie na górze Majdan wieża widokowa i właśnie też będziemy to tam troszkę o tym rozmawiać. No i historycznie też pewnie zostaną poruszone wątki góry Majdan, no i właśnie miejscowości, w której mieszkamy, w której przebywamy i w której nasza osada się znajduje. A właśnie idziemy w stronę osady młyńskiej, to jest osada taka zaprzyjaźniona tutaj z naszą osadą. Dużo też działamy, ale generalnie idziemy tam, ponieważ tam będzie start całego wydarzenia i stamtąd rozpocznie się przygoda na górę Majdan. A tutaj jest rzeczka, strumyk, który czasami przekształca się w wielk-, wielką rzekę podczas powodzi błyskawicznej i pokazywałem ją Wam podczas ostatniej powodzi błyskawicznej. No, także teraz jest spokojna, malutka, ale potrafi być naprawdę wielka. No i dotarliśmy. Osada młyńska Michała Winiarskiego.
No myślę, że trzy godziny to chyba nie, nie będzie, no maksymalnie mam na myśli, nie, nie więcej chyba. Myślę, że trzy godziny to będzie ok, prawda? Tak?
W jedną stronę.
Tak, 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 nie, no, pewnie, <laughs> oczywiście. Dobrze, no to, no to cóż, no ja jeszcze raz serdecznie witam w Osadzie Młyńskiej. Myślę, że tutaj w większości z Państwa zna to miejsce. Bardzo się cieszę, że udało się zrealizować to tak zwane pierwsze masowe wyjście na, na Majdan. Mamy tutaj taki kompleks leśny, w moim przekonaniu nieodkryty. Znaczy nie tylko w moim, bo tutaj już wielokrotnie na ten temat rozmawialiśmy. Jest to jeden z takich największych kompleksów leśnych tutaj w okolicy. Można się go dostać praktycznie od, z każdej strony, i od Rożnowa, i od Roztoki, od Bartkowej, od Bujnego, od, nawet od strony tutaj gminy, gminy Zakliczyn. Jest to w większości pod nadzorem lasów państwowych, nie objęty jakąś szczególną formą ochrony, ale ja tu obserwuję od wielu, wielu lat, że jest tu bardzo dużo gatunków ściśle chronionych, zarówno zwierząt, jak i, jak i roślin.
No i też obserwuję to, że, że jest on nie do końca gospodarowany tak, jak być powinien, to znaczy ja patrzę z punktu widzenia tej ochrony, ochrony przyrody. Nawet mamy tutaj prawdopodobnie, chociaż nie jest to potwierdzone, ale mamy tutaj prawdopodobnie siedlisko bociana, czarny, bociana czarnego, a tu by w, w grę wchodziła już ochrona do trzystu metrów w, w promieniu. No to są takie te tematy też poboczne, mnie to bardzo interesuje i mam nadzieję, że też będzie tutaj początek tego naszego spotkania, żebyśmy też zaczęli na ten temat rozmawiać, żebyśmy patrzyli też na potencjał przyrodniczy tego, tego regionu pod względem właśnie takiej turystyki przyrodniczej, ale też i, i ochrony przyrody. No i sama góra Majdan. No dla mnie, dla mnie to jest taka bardzo ciekawa, bardzo tajemnicza góra. Jest tam co prawda szlak turystyczny, ale on jest taki bardzo mało użytkowany. Wydaje mi się, że to jest duży potencjał, możemy coś ciekawego zrobić, a wzorem tego, co jest na paśmie Brzanki, co mi się bardzo spodobało, tam są coroczne wyjścia, coś na wzór tego, co, albo znaczy my się wzorujemy, chcemy się wzorować na...
Będziemy usypywać góry, górę kamieni.
na, na tym, tak, tak, właśnie. No i to ja bym ba- bardzo dzisiaj zachęcał, żeby każdy z nas gdzieś znalazł jakiś kamień i żebyśmy, tak, wziąć go do kieszeni, możliwie jak największy, <laughs> taki co najmniej, że miał z pięć dziesięć, <laughs> tak.
To musimy koparkę wziąć ze sobą.
I żebyśmy, i żebyśmy dzisiaj zapoczątkowali usypywanie takiego kopca właśnie, właśnie z kamieni, wzorem tego, co jest, co jest na Brzance. Ten pomysł mi się bardzo, bardzo spodobał. Moglibyśmy organizować co roku takie, takie masowe wyjścia i tam usypywać, a też zachęcać do tego turystów indywidualnie, którzy będą w okolicy, żeby wędrowali na ten Majdan i, i tam dokładali ten, ten kamyczek.
Roztoka Brzeziny, dobra.
Nowy Sącz.
Nowy Sącz, dobra.
Mamy ekipę też z Jasienia, tak?
No i
To Deska.
Tak, z Zabrzeska my jesteśmy.
no to rzeczywiście teren duży, tak, ale dzisiaj właśnie spotykamy się, ruszamy na Majdan. No i jesteśmy w tym momencie Roztoka Brzeziny. Majdan mamy tutaj. My wychodzimy właśnie na niego od tej strony północno-zachodniej, pięćset dwanaście metrów nad poziomem morza. To jest cel naszej wędrówki. Więc ruszamy.
Tak, ale może być, że dzisiaj już będzie pięćset dwanaście i dwadzieścia pięć centymetrów. Bo jak ułożymy kopiec kamieni.
Ruszyliśmy już, także idziemy. Będziemy przechodzić koło naszej osady. Trasa tak będzie przebiegała. Było kilka wariantów. Wybraliśmy tą, znaczy organizatorzy wybrali tą bardziej łagodną, czyli koło nas. I później będziemy schodzić. Generalnie sam jestem mega ciekawy, bo takiego zarysu historycznego to jeszcze nie znam, a tutaj właśnie jest okazja do tego, żeby poznać pewne aspekty historyczne I to, jak to wszystko się tutaj ukształtowało.
My tutaj bliżej, właśnie to jest też dobry moment, żeby właśnie coś sobie ściągnąć. E, tutaj dziesięć minut podchodziliśmy, rzeczywiście się troszeczkę zagotowaliśmy, więc, a, a podejście jeszcze będzie sporo. Troszeczkę ta droga się wypłaszcza, ale cały czas w górę, cały czas w górę, więc ten, ten Majdan, ten Majdan rzeczywiście jest taką górą tutaj, można powiedzieć, po tej stronie Jeziora Rożnowskiego w ogóle najwyższą, tak? pięćset dwanaście metrów. Mamy Dąbrowską górę pięćset osiemdziesiąt trzy metry, to po drugiej stronie, najwyższy szczyt Pogórza Rożnowskiego. No i my na Pogórzu Rożnowskim jesteśmy, tak? Tutaj bardzo blisko Ciężkowicko-Rożnowski Park Krajobrazowy. Wiele osób, które mieszkają w Rożnowie, mówią, że to jest Rożnowsko-Ciężkowicki Park Krajobrazowy, albo mówią, że to jest Pogórze Ciężkowicko-Rożnowskie, albo Rożnowsko-Ciężkowickie. No tutaj geografowie cały czas się nad... I Zakliczyńskiej, Tuchowskiej nawet słyszałem, że jest Pogórze.
Podzielimy. Zależy, kto mówi o tym.
Jest Rożnowskie, jest Ciężkowickie, my jesteśmy na Rożnowskim i tego się na razie trzymamy. Natomiast powiedzcie mi, co tutaj wieczorową porą możemy zobaczyć w tym lesie, na Majdanie?
Sowę.
Popielice.
A, bardzo dobrze.
Popielice w lesie.
<clears throat> Właśnie, właśnie, popielice i sowę i nietoperze. Ja mam akurat nietoperze, tak żeby się wzmocnić, ponieważ cały czas podchodzimy, podchodzimy, podchodzimy. Mam te nietoperze od baby z gór, baba z gór, <laughs> baba z gór, kto mi pomoże?
Tu, tu może jakaś e, młodsza sierotka.
Kobieca ręka.
Chodź, o, super, dobra. Poczęstujesz, to akurat dostałem dwa dni temu, robiliśmy tam spotkanie w Krynicy i baba z gór, czyli Zuza z Muszyny, która organizuje wyloty, zrobiła, widzę tak, super, osada leśna, super, maratony.
Ale piękne. Tutaj dla kolegi.
Jak się nazywają twoje maratony?
E, tak, e, dzień dobry, nazywam się Karol Bosy Wirus Trojan, tak mnie można zlokalizować. Jestem organizatorem między innymi maratonu wokół Jeziora Rożnowskiego. Dwie edycje już były, w przyszłym roku będzie trzecia edycja. Obiegamy Jezioro Rożnowskie, najdłuższy dystans obiega, startujemy w Gródku i dookoła jeziora, nie główną drogą, tylko przez łąki, pola, domy prywatne, przez podwórka biegniemy, takie kółeczko sobie pętlę robimy. Jest tak bieg towarzyszący pięć kilometrów był w tym roku. W przyszłym roku właśnie tutaj Majdan, to mnie też ściągnęło tutaj dzisiaj do Was.
Szczyt motywacji.
Tak, na Majdan też już są dwie trasy wyznaczone, dziesięć kilometrów i półmaraton, więc jest co robić.
O, widzę, że
Impreza odbywa się zawsze w granicach osiemnastego, w okolicach daty osiemnastego lipca co roku, a ta data nie jest też przypadkowa, osiemnastego lipca to jest troszkę tragiczna tutaj data w historii Sądecczyzny Podhala. Przeszła wtedy duża po, powódź, zgarnęła wszystko, co miała i
Po powodzi, która tędy przeszła i od, spustoszyła tak naprawdę te tereny, to był trzydziesty czwarty rok, bo jeszcze nie dodałem, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok.
Dokładnie, dziewięćdziesiąt lat temu.
Po tej powodzi podjęto decyzję o przyspieszeniu budowy tamy zapory w Rożnowie, bo to nie jest, że wtedy zapada decyzja, bo plany już były przedwojenne, dużo przedwojenne, nawet przed, prawda, okolice, tutaj nie pamiętam daty, ale przed wojną, żeby nie było tutaj niedomówień, były, ale oczywiście wtedy wydawało się włodarzom tutejszych terenów, że to jest za droga inwestycja. Jak okazało się, że kilkunastokrotnie więcej szkód wyrządziła ta powódź w trzydziestym czwartym roku osiemnastego lipca. Wtedy przyspieszono decyzję o budowie zapory i dzięki temu no, te tereny teraz poprzez kolejne powodzie są mniej spustoszałe. Tak?
Tutaj może Państwo będziecie widzieli Katarzyna Otrębska-Grudek chyba, czy coś takiego. Tak. I to jest taka pani, która pisała taką monografię na temat Gródka nad Dunajcem. Powstała ona chyba gdzieś na początku lat dziewięćdziesiątych i opierała się o źródła takie no, gdzieś archiwalne. I tam jest wzmianka, że bo tutaj niedaleko mamy zamek w Czchowie, wybudowany przez Kazimierza Wielkiego i tam gdzieś prawdopodobnie w kronikach jest opisane, że król Kazimierz Wielki wyprawiał się na polowanie właśnie tutaj, na Majdan. To, to były ówczesne, no oczywiście całe Karpaty, ale mocno, mocno zarośnięte i to i, i prawdopodobnie, no tak sobie to wyobrażam, że stąd się wziął Majdan, bo też inne określenie Majdanu to jest plac, plac wojskowy, ale też właśnie taki, taki plac i najprawdopodobniej chodziło o to, że gdzieś musiał być tutaj obóz, gdzie powiedzmy te wojska królewskie się jakby umiejscowiły i stamtąd się wyprowadzali na, na polowanie właśnie tutaj na, na Majdan. No jest to bardzo prawdopodobne, skoro wzmianka jest, że tutaj król Kazimierz Wielki polował.
Tak. No i doszliście do kościółka, taki jest kościółek drewniany.
Janinka.
Jest. Tam na tej...
Ktoś jest zainteresowany, to mamy Cichą wodę autorstwa Ludwika Jerzego Kerna, proszę bardzo.
W tym roku, bo tutaj mnie poprawiają.
Tak.
No to...
E, może zacznę od tego, że...
Człowiek zna.
Proszę?
Chyba z tekstu człowiek zna, tak?
<laughs> Bardzo proszę, tak.
Elu, masz więcej?
E, tak, mam Cichą wodę.
Tak.
Cicha woda?
E, mam jeszcze e, lato, lato. E, akurat no, mamy jesień, ale nie bądź taki szybki Bill.
O, to może to.
Przy, przy sobie.
może to.
E, tak.
Proszę Tosia niech się pokaże.
No nie wiem, czy uda nam się...
O, w końcu!
Tosia, gdzie jesteś? Tosia to jest Tosi, proszę.
Jest, brawo.
Brawo! To jest grzybiarz.
Tak.
No teraz dla, dla tego grzybka.
Odnośnie, tak, odnośnie grzybów, jeśli chodzi o postać Ludwika Jerzego Kerna, to w jego twórczości pojawiają się też takie utwory. Ludwik Jerzy Kern razem z znany poeta, satyryk, miał swój domek nad Jeziorem Rożnowskim. Niektórzy, być może szczególnie te osoby, które mieszkają w Rożnowie, znają to miejsce, ponieważ ten domek jest ulokowany powyżej rożnowskich skałek. W tej chwili w tym domku mieszkają rożnowscy przyjaciele państwa Kernów, pana Ludwika i pani Marty. Zachowali, co prawda domek jest po remoncie, ale zachowali jego charakter. Jest tam dużo pamiątek. Oprócz tych pamiątek, które udało mi się zgromadzić i są w izbie, to pozostałe właśnie są w tym domku i na życzenie osób, nie tylko turystów, którzy przyjeżdżają po to, żeby sobie wypocząć, bo jest taka możliwość, ponieważ właściciele tego domku udostępniają w tej, w tej chwili, wypożyczają na sezon letni, udostępniają pokoje, więc można zobaczyć eksponaty, które pozostały właśnie po, po twórczości. Jest duży stół, przy którym bardzo lubił spędzać swój wolny czas Ludwik Jerzy Kern i właśnie tam między innymi powstał Ferdynand Wspaniały. A piesków państwo Kernowie mieli bardzo, bardzo dużo i co ciekawe, to ich wszystkie imiona rozpoczynały się na literkę F. Najbardziej znana była Farsa. Państwo Kernowie byli bardzo do tego pieska przywiązani i Rozmawiałam z panią Martą jeszcze przed jej śmiercią i faktycznie farsa przyczyniła się do tego, żeby powstał Ferdynand Wspaniały, piesek, który chciał zostać człowiekiem. Osoby nieco starsze mogą zobaczyć, ale młodsi również, bajki dotyczące właśnie Ferdynanda Wspaniałego. Natomiast jeśli chodzi o osoby dorosłe, to na dzisiaj przygotowałam taką poezję. Jeśli Państwo pozwolicie, to przeczytam trzy wiersze. Właściwie są to bajki. Natomiast dla naszych młodszych słuchaczy mam coś miłego. Pan Piotr już zaczął od przybijania pieczątek. Mam książeczkę o nietoperzach, także młodsi również się doczekają na swoją kolej. Ale mam nadzieję, że nie będą się nudzić w trakcie czytania. Raz w, les, w leśnej miejscowości na najwyższym drzewie miał miejsce ptasi konkurs o mistrzostwo w śpiewie. Po wstępnych przesłuchaniach, po brawach i brawkach w konkursie pozostały słowik, kos i kawka. Wachlarz ptaków był duży w sądzie konkursowym. Wrony, kruki, jaskółki, wróble, szczygły, sowy, dzięcioł, który w muzyce cenił głównie takt i bocian, co decyzję wpisywał do akt. W nadchodzącym wieczorze, pośród liści drżenia, pierwszy słowik rozpoczął finałowe pienia. Nutki z gardła wyrzucał wdzięcznie raz za razem. Trele ciągnął cichutko, modulował frazę. Urozmaicał tematy w ozdobników masy. Krótko mówiąc, śpiew jego był najwyższej klasy. Po słowiku kos śpiewał. Zadarł dziób w niebiosa i gwizd wypuścił nagły, jakby z głębi nosa. Powtórzył go trzy razy na tej samej nucie, ukłonił się jurorom i z estrady uciekł. Zachmurzyło się niebo, wiatr przebiegł po listkach, gdy wyszła na estradę trzecia finalistka. Wyglądała mniej więcej niby zmokła kura, groźną pozę przybrała, nastroszyła pióra, a potem zaskrzeczała. Tylko jeden raz, ale także ją słyszał cały wkoło las.
W altance obrośniętej dzikim winogradem zebrali się jurorzy na długą naradę. Przebiegu jej nie znamy, nie podam jej wierszem. Dość na tym, że przyznano kawce miejsce pierwsze, ogłoszono to z pompą na wielkim bankiecie. Kosowi miejsce drugie, Słowikowi trzecie. Nie krzywdźcie się na wyrok, czytelnicy mi mili. Ptakom także jak ludziom zdarza się pomylić.
W tym drzewku jakąś tabliczkę się przywiesi.
Tak jest.
pięćset dwanaście albo więcej, zobaczymy. Na razie pięćset dwanaście. Super, dokładamy.
Aha, bo tutaj
I zaraz się ustawimy do zdjęcia, to zobaczymy.
Tak, koniecznie.
Jest dobrze, wielkie usypywanie.
Tak, aha.
Wyciągnijmy
Dajmy cesarzowi co cesarskie.
Właśnie.
Tak. Nie po tośmy nieśli, żeby to znieść teraz.
Ustawiamy się po tamtej stronie od razu, przechodzimy, bo to będzie zdjęcie.
Tak, dobrze.
O. Zdjęcia tak od razu. Brawo, największy kamień. Okej.
Mamy nadzieję, że niesiony od samego dołu.
Ale chwileczkę, bo my mamy tu kamień z Wiesiółki z nad samego jeziora.
Ładny, no, ale znowu grzybka. Tylko to jest szatan.
Szatan, ojej, no.
Kochany synu.
Trujący grzyb.
A czy on...
Miłość.
No.
Trujący?
No, szatan, to jest szatan.
To jest szatan?
Tak.
A dlaczego?
E, no bo jest szatanem. <laughs> To jest grzyb szatan, który to jest borowik e, szatański. Dokładnie tak wygląda. Piękny okaz. Więc
Dlatego, że jest jasny?
E, czerwona nóżka, jak go przetniemy, to się barwi, nawet widać, że delikatnie jak przejedziemy ręką, to Tak, ale ma czerwoną nóżką, nóżkę i biały kapelusz i to jest właśnie...
Ale ceglastopory też się barwi. I to on powinien być, i on jest również...
Trujący.
Tu, a, trujący to ja rozumiem, ale on jest taki goryczkowaty?
Też, mhm, tak, dokładnie.
tak,
Tylko nie mylić z, goryczy, z goryczakiem, bo goryczak żółciowy, on nie jest trujący, on jest niejadalny.
Ale jest bardzo nie...
Historii na inną godzinę.
No, coś tu można próbować.
Przy ognisku.
O, tak, Tak, przy ognisku, o właśnie. O, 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 właśnie, cztery pory roku. Dobra. Dzieciaki, pokażcie na Majdan tutaj gdzie jest. Chodźcie tutaj, dotknijcie górki.
No,
chodźcie, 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 chodźcie. O, bardzo ładnie, właśnie. Jest, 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 jest. Tak, i Brzanka też, i wszyscy razem. Michał, a ty gdzie masz tutaj paluszek na Majdan? Chodź tutaj. Dobra, jest.
Tutaj? Tak, no to dobra.
Inicjator tutaj i piesek. O, piesek, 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 piesek jest. Jest, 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 jest. Super. Świetnie, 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 świetnie. Jest, mamy to. Te zdjęcia obiegną.
Uczestnicy, mamy do Was taką prośbę, ponieważ to spotkanie też miało taki cel, że chcemy, chcemy przedstawić petycję tutaj, no, Każdego z Was, kto będzie też chciał się tutaj podpisać odnośnie, odnośnie właśnie tutaj budowy tej wieży widokowej. Mamy nadzieję, że ona tutaj powstanie. No i też takiego zagospodarowania turystycznego Majdanu. Krótko, postaram się bardzo, bardzo szybko to przeczytać, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Petycja. My niżej podpisani zwracamy się do pana wójta Jarosława Baziaka z prośbą o rozpoczęcie działań mających na celu utworzenie punktu widokowego z późniejszą możliwością budowy wieży widokowej na wzniesieniu Majdan położonym w Rożnowie. Wspomniane wzniesienie o wysokości pięćset dwanaście metrów nad poziomem morza zapewnia idealne widoki krajobrazowe. Będąc w tym miejscu można podziwiać cudowne widoki w stronę Jeziora Rożnowskiego oraz Tatr, ale również w przeciwną stronę w kierunku Zakliczyna, Roztoki Brzezin, Brzezin i Tropia. Położenie punktu wzdłuż istniejącego już szlaku P T T K umożliwi bezproblemowy dostęp dla turystów. Punkt widokowy, a następnie wieża widokowa będzie dużą atrakcją dla wszystkich odwiedzających naszą gminę. Pozytywne oddziaływanie podobnych obiektów można obserwować w wielu miejscowościach w Małopolsce. Obiekty takie przyciągają turystów, a otoczenie przyrody poprawia samopoczucie i stan psychiczny tych, którzy szukają ucieczki od pędzącego życia na łonie natury. Punkt widokowy, a później, <clears throat> a później wieża widokowa na wzniesieniu Majdan będzie unikatowa ze względu na przepiękną panoramę Jeziora Rożnowskiego oraz Tatr. Bliskie położenie od miejscowości Bartkowa, Gródek, Rożnów przyczyni się również, że obiekt będzie odwiedzany intensywnie także poza sezonem. Łatwy dostęp istniejącą już drogą leśną da szansę na cieszenie się widokami z takiego punktu nawet najmłodszym z nas. Z uwagi na powyższe zwracamy się z uprzejmą prośbą o zainteresowanie się naszą inicjatywą utworzenia punktu widok- widokowego na wzniesieniu Majdan. Jesteśmy przekonani, że utworzenie takiego punktu przyniesie korzyści dla rozwoju turystyki, promocji regionu oraz pozytywnie odbije się na wizerunku naszej gminy. Dziękujemy za zapoznanie się z naszą inicjatywą i liczymy na kroki w kierunku realizacji tego projektu dla naszej społeczności. Jeśli ktoś z Państwa będzie miał ochotę, to zapraszamy na dole tam do poparcia naszej petycji, podpisania się.
Ostatnim momentem, który udało mi się uchwycić, to jest właśnie moment przeczytania petycji. Później już zeszliśmy do osady młyńskiej, było już ciemno. Moja kamera w ciemności no dobrze nie nagrywa, ale był w osadzie młyńskiej bardzo fajny poczęstunek, zjedliśmy kiełbasę. Nie udało się rozpalić niestety ogniska ze względu na pogodę, bo padał cały czas deszcz, ale atmosfera była niesamowita. Poznałem bardzo ciekawych ludzi tutaj z okolicznych miejscowości, poznałem różne ciekawe pomysły na zagospodarowanie przestrzeni naszej miejscowości. Jestem bardzo wdzięczny za to, że Michał wraz z przyjaciółmi zorganizowali właśnie pierwsze masowe wyjście na górę Majdan. Na pewno w kolejnych latach będę wspierał tą inicjatywę i mam nadzieję, że pan wójt również się pojawi na kolejnej edycji. Już nie możemy się doczekać, aż rozpoczną się prace na górze Majdan w celu wykonania wieży widokowej, bo ona naprawdę urozmaici tutejszy teren. Miłosz bardzo fajnie wspomina wyjście, jest już zainteresowany kolejną edycją, no i kolejnymi takimi wydarzeniami. A dzisiaj z wami się żegnam. Dziękuję za obecność podczas dzisiejszego filmu i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!